Zapraszam, drodzy Państwo, na dzisiejszą prezentację tego wypasa. Może to mój urok, może to Wolverine. Ty, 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 ty. Volvo dwa tysiące dwudziesty rok, trzysta dziesięć kunia, cztery buty napęd, pojemność bagażnika i te wszystkie pierdoły to dzisiaj się dowiecie. Ale to za chwilę, jak doczytam z kartki, bo kamerzysta napisał. Dokładnie. Zapraszamy na prezentację tego sedana, sedana do was, tego. Takie informacje, których u nas się nie dowiecie nigdy, ale dzisiaj zajmiemy się typowymi bzdurami. A więc tak, dwa zero turbo, trzysta dziesięć koni, cztery cztery buty napęd, osiem biegów, wtrysk bezpośredni typ common rail. Co? Co? Sprzęgło hydrauliczne jakieś, o Boże, średnie spalanie dziewięć litrów, zbiornik paliwa, też nie wiadomo ile, ale to jest nieważne, bagażnik czterysta litrów. To się liczy, drodzy Państwo, ten taniec się liczy. I to podejście do sprawy. Drodzy Państwo, zobaczcie, jak to się prezentuje. Bagażnik wielki, ale zamykamy. Piękny kolor łososiowy, myszkowaty. Fajne lampy. Volvo T sześć A W D, A W D. Understand, understand, co to znaczy A W D, ale nieważne. Koła już zrobione czarnidłem, felgi aluminiowe, drzwi nie bite, chociaż jak ze Stanów? Jak ze Stanów? Grad go na pewno dopadł i woda z rzeki wylała. Ale to nie jest ważne. Chłopacy o nas. Gos, gos, panie, powiem tak. Tu mi nie leży, tu mi nie leży, ale to mi wygląda. Najbezpieczniejsze na świecie. Tego nie wiem. I dzisiaj włożymy za kółko kamerzystę i każemy mu szczelić w drzewo. Okaże się, czy rzeczywiście auto jest bezpieczne, czy niebezpieczne. Jeżeli skończą się odcinki, jeżeli przez następne dwa trzy tygodnie nie będzie nic padało, to znaczy, że jednak kamerzysta tego nie przeżył. Więc tak, silnik, maska. Coś mi tu szczelo, panie. Łe, łe, ja pier...
Tej. <laughs> Auto bezawaryjne, w tym odcinku nie zobaczymy silnika, ponieważ ja jako przemoznawca do teraz nie dowiedziałem się, gdzie otwiera się tą maskę. Ale to nie jest ważne. Auto się w ogóle nigdy nie zepsuje. Dopiero za dwa trzy tygodnie. Wielki, piękny grill, napis Volvo i to mi się podoba. Rejestracja W G M cztery dwa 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 dwa. Bardzo ważne. Czujniki parkowania przód, lampy ksenonowe, skrętne, góra, dół, lewo, prawo, kiszka buraczona, kupa w krzokach. I to mi się podoba. Tutaj taki plastyczek, oczywiście czujniki parkowania. Fajna linia, fajnie to wszystko wygląda. Auto groźne, auto, auto wielkie, auto zwarte i gotowe do jeżdżenia. Oczywiście ja za kółkiem. Cztery buty plec. Ze świateł startujemy jak kuna, a nie, jak jaszcząb, jak żuraw w polu. Małem, no ale to wiem, nie, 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 wszyscy wiedzą, że ja lubię coś pierdolnąć, jakąś dziurkę. Okazało się, że jednak umiem otworzyć tą maskę. Zobaczmy ten silnik, zobaczmy tą górę plastiku. Silnik nie tak, tylko tak. Na torksy można tutaj ten plastik przyczepić. Tu do wlew oleju można wlać. Tutaj jakieś filtry powietrza, gówna turbiny, reduktorki, tranzystorki, wszystko filtry powietrza, to wszystko znajdziemy tu pod tą maską. Ale auto rzeczywiście jest rewelacyjne. Prościutkie, nic nie można wsadzić. Oj, tu rzeczywiście mała ryska, ale to nie jest ważne. Panie, gdybym ja w życiu kupił takie zadbane auto, to w życiu nie sprzedawał. Moje to są same pęcherzyny, pęcherzyny. Ostatnio jadę do mechanika i mówię, i co, mogę jechać nad morze? Panie, gdzie nad morze, oszalałeś? Tu wokół bramy i nie dalej. Pasuje. Wy, wykartkowane auto igła. I na sprzedaż. A zajmiemy się Wolverinem. Kierunkowskazy w lusterku. Przodek. Fajnie coś tu. Torebeczka właścicielki. Nie będziemy tutaj reklamowali nazwy, chusteczki. I to mi się podoba. A to z płaczu czy ze srania? Do teraz nie wiem. Fajny kokpicik, miękko, twarde, nieważne. Ja zawsze to powtarzam, to już nie będę się powtarzał. Sufitówka niestety nie czarna. Yy, przycisk S O S, all car. Fajne fotochroniczne lustereczko i ten monitor. Nie tak, tylko tak. I to mi się podoba. Start engine. Zapolmy go. Ty! Taki bajer. A to będzie to się tak gasi? Ty! No nie! No luksus! Dobra. Podejdźmy teraz, idź do tyłu, a ja teraz zrobię strzał z tłumików. Kunie świata, Volvo strzelał z tłumikami jak moja dwulitrowa B M A. To zapraszam, drodzy Państwo, na jazdę próbną. Tylko gazetę wsadzę w spodnie, bo trochę przewiało, wiesz, panie? Jedziemy!
Dobra. Jesteśmy już za kółkiem, nie włączono nawigacji, łączenie Bluetooth nie działa, łączenie z telefonu, status pojazdu, jaki status pojazdu, no nie wiemy, bo skąd mamy wiedzieć, jak się nie znamy? A to może to mój urok, może to Wolverine, ależ mi się podoba i nie wiem, i my razem, Przemoznawca i Volvo, to my się tak prezentujemy, że powiem tak, uwielbiam Volwicę, ale to tylko takie ma małe podniecenie, pewno za dwie trzy godziny już będę pierdolił coś innego, a to nie jest ważne, drodzy Państwo, auto naprawdę rodzinne, naprawdę, naprawdę rodzinne. Ale ja tu jadę z kamerzystą i on też się narzeka. I se w dójkę możemy jechać, czyli auto dla przemoznawcy i dla kamerzysty, jak najbardziej. Fajna kierownica, tutaj mogę sobie, zobaczcie, mogę sobie robić tak. Fajnie to wszystko sobie mogę jechać, kolankiem sobie wszystko, no bardzo ładnie. Jeżeli ktoś ma dwie ręce złamane, czy tam akurat jedzie na ręcznym, to zawsze może kolankiem sobie tu poprawić, zobaczcie. Ha, na, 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 na. Puh. I sobie jedziemy dalej. Ach, przyjemne Volvo, bardzo bezpieczne. Muszę, drodzy Państwo, powiedzieć, kultura! Camacho wyjechało, wyjechało, ale z biały bluzak i nie widać. Na błękitnym, na czarnym, na popielatym. <laughs> Kurwa, mi się wylało, kurwa. <laughs> Ale teraz się nie wylało. No także auto naprawdę, no super! Super klasa, panie i panowie! Z tyłu pokaż tam miejsca, ile jest. Jest? Dobra. Yy, już mówiłem o parametrach na samym początku, ale gdzieś tu ta kartka będzie jeszcze, to może Państwu jeszcze coś, jeszcze jakiegoś tutaj cycuszka, jeszcze jakąś wisienkę na torcie Państwu dopowiem. Powiem tak, kto ma bejmy, nie kupuje, kto nie ma bejmów, nie kupuje, logiczne. <laughs> To do Ameryki nie odkryłem, ale auto z Ameryki sprawdzane. Ciekawe, co mu się stało, że z takiej dalekiej wody przyjechało do nas. Nie wiemy, czy to Nowy Jork, czy to Kalifornia, czy to Daszewice. Nie wiemy z jakiego stanu. Mi się wydaje, że to jest Daszewice. No ale co zrobić? Fajnie się na rondzie jeździ tym autem, naprawdę. Zróbmy sobie jeszcze jedno kółko. Rewelacyjnie. I te cztery buty. I czy on się zakręci? No warto by było sprawdzić u nas w programie, nie? I test pizdas! Dobra! Jeżdżamy z tego ronda, bo to będziemy dwie godziny jeździli, a zaraz się zżygam. Już mi się kręci w głowie. Jedziemy zrobić test pizdowcu. Dokładnie. Tero? Tero mu dam. No, trochę mu dam. No kurwa, panie. <laughs> O, na początek może być. Albo jadą jak takie ściedziuchy, no a to mi się nie podoba. Ale Volvo! Mm, układ y, kierowniczy bardzo precyzyjny, bardzo precyzyjny. A jak jest nieprecyzyjny, to jak to jest? Aha, czyli walisz kierą lewo, prawo, on jedzie prosto. Pizdy. Ty! Ty! A to ładnie jedzie! Bu, bu, Ty to ładnie zmieniał biegi, panie. Kurwa pierdol, kurwa mać! <laughs> Jeżeli chodzi o wyposażenie, to zapomniałem powiedzieć o jednej waszej opcji, którą przed chwilą walczyłem. Asystent pasa ruchu, ja chcę skręcić, on mi na pas, jo na pas, on tak, jo tak, jo tak. No ale trzydzieści sześć na bicepsie, tak, zrobiło swoje. Kierę wyrwałem, została w łapie. Asystent pasa ruchu już nie działa po tej rundzie. Dobra, znowu mu to damy trochę. Loteryję. O Jezus Maria. <laughs> Znowu ten asystent pasa ruchu, panie kochany. Dobra, przejście dla pieszych. Proszę, proszę, proszę. Kultura! To jest kultura u Przema Znawcy. Tu jest ten czterocylindrowy motorek z tą turbinką. Uuu, kurza jawa! <laughs> Jechałem i mówię tak. Dziękujemy właścicielowi za udostępnienie takiego kozaka. Czy każdy by chciał mieć Wolverina? To nie wiem, ale ja po przyjechaniu się stwierdziłem, że na weekend bym chciał. Ładne pachną klocki hamulcowe, sprzęgło mi tu pachnie, uwielbiam to, uwielbiam tą motoryzację. Ale fajne są te lampy, powiedz sam, nie? No powiedz sam. Ładny przód, ładny przód, ładne auto. I po raz kolejny żegnam się z Państwem. Ja mam nadzieję, że szwedzka przygoda u Wikingów Ameryki za Wielkiej Wody podobała się Państwu. Kurwa mać! Ciao! <laughs>